Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Aron BlooTV, a to jest drugi odcinek bonusowy z gry LEGO Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy. W tym odcinku stworzymy sobie własne postacie. Planuję stworzyć tak, no, ze trzy powiedzmy. Moja E, moja D. To stwórzmy sobie w takim razie... Stwórzmy sobie w takim razie droida, stwórzmy jakąś małą postać. Kolory pochodne. Wow, ale tutaj jest dużo opcji. Możecie sobie zobaczyć. No, to jest dużo różnych tych kolorów. Może weźmy sobie, nie wiem, złoty, chrom. Chociaż czy ja wiem. O, może taki, o, srebro. Podstawowe na przykład damy pomarańcz. Trzeciorzędne fiolet. Moja nazwa, kod, zakończ, zmień nazwę. Moja E. To nie musimy, na przykład, dobra, zakończ. Moja D. No, droid astromechaniczny. Też ładny droid. Ale to w sumie możemy tutaj tylko w tym przypadku dawać kolory, tak? Na przykład dajmy sobie kolor czerwony. Tutaj dajmy czerwień chrom. A tutaj dajmy czerń plastik. No i zakończ. Zobaczmy sobie jeszcze na przykład moja C. To jest już taka postać, że sobie stw- mogę ją stworzyć całą. No to stwórzmy sobie w takim razie. Zobaczmy, jakie mamy twarze do wyboru. Mamy wszystkie te twarze. Mm, żołnierz z Gwiazdy Śmierci. To sobie poprzeglądam, jakie tutaj mamy twarze. Hmm. Może... Czy ja wiem? Może, może weźmy sobie taką twarz. Takiego zwykłego klona. A tutaj jest jeszcze masa różnych nakryć głowy.
Weźmy jakieś fajne. Znaczy jak mu damy hełm, no to głowa wtedy się nie będzie liczyła. Chociaż w sumie możemy stworzyć takiego custom szturmowca. Czemu nie? Albo stworzymy sobie jakiegoś Jedi. Może stwórzmy i szturmowca, i Jedi. Tak będzie fajnie, więc to będzie mój Jedi. Kolor głowy. Serio, możemy mu nawet zrobić czerwoną głowę? Nie, no to już byłaby przesada. Hmm. Może zróbmy mu taką wodną. Korpus. Korpus dajmy sierżanta szturmowców. Na przykład. Albo... Nie no, jakieś fajne. Taką szatę mu dajmy. Ręce załóżmy. Ręce szturmowca nie, niezbyt pasują. O, takie ręce mu dajmy. Dłonie. Dłonie szare. Biodra. Eee, na przykład takie. I nogi. Załóżmy. O, nogi Boba Fetta na przykład. Mamy takiego Jedi. A czy ja wiem, czy to musi być Jedi? Właściwie to mamy takiego gościa, to moglibyśmy mu dać na przykład jakiś blaster fajny albo coś. Nie, dajmy mu miecz świetlny, tylko pytanie, czy Dartha Maula, czy hrabiego Dooku? Dartha Maula, możliwość wykorzystania ciemnej strony mocy. Dlaczego miecz hrabiego Dooku nie możemy używać mocy? Tylko błyskawice i miecz świetlny, to dziwne.
Może dajmy mu biały miecz świetlny. Biały miecz świetlny to jest taki miecz e, strażnika świątynnego. Zakończmy. I tutaj zróbmy sobie naszego takiego custom szturmowca. Więc dajmy mu nieśnieżny szturmowiec. Dajmy mu oficera jakiegoś, o, sierżanta. Ręce dajmy mu szturmowca klasycznego. Albo... No dobra, szturmowca klasycznego dajmy mu ręce. Ręce oczywiście czarne. O, dajmy mu takie na przykład. I nogi. Ale to nie musi być taki pełnoprawny szturmowiec. Gdybyśmy mu na przykład dali nogi... Um, a na przykład czy czarne nogi by pasowały? Na przykład czarna. Nie, bo ja bym chciał stworzyć coś takiego. Fajne były te nogi Boba Fetta. O, na przykład dajmy mu takie nogi zwiadowcy. Oczywiście twarz mu też zmieńmy na jakąś inną. Nie to, że mam coś do czarnoskórych czy coś. Ale nie podoba mi się tak twarz Finna. Może twarz zróbmy mu... Yy, o, taką. Nie, no nie. Taką dajmy mu twarz. Kolor... Kolor głowy. Czerń. Nie no. Dajmy mu jakiś twarz. Jakąś, o, na przykład taką. A jakie tutaj mamy jeszcze głowy? Takie mamy dostępne głowy. Jakiś hełm, nakrycie głowy. Nakrycie głowy dajmy klasycznego szturmowca. Ups, nie o to mi chodziło. A jakby wyglądał w hełmie Boba Fetta? Nie, beznadziejnie. Dajmy mu hełm szturmowca. Ale jeszcze jedna rzecz. Zmieńmy mu ręce. Zmieńmy mu ręce na...
Czekajcie. Nie, zawsze o. Czerwone zróbmy mu ręce. I jeszcze pas mu zróbmy też czerwone. I tak będzie wyglądał ładnie. I teraz dajmy mu... No, naprawdę fajnie wygląda. Teraz dajmy mu jeszcze... Czekajcie. Pytanie, jest tutaj gdzieś... Mm, ten karabin... Nie, ale jest tutaj gdzieś ten karabin Kapitan Phasmy? Czy ja wiem? Chyba nie ma. A, to jest chyba blaster Kapitan Phasmy. Dobra, to zostawmy mu taki blaster. Nazwijmy go, nie wiem, na przykład tak jak Bucky Barnes z Marvela. Możemy go po prostu nazwać... A da się to jakoś wywalić? W sensie tą literkę? Mm. Nie, zawsze była możliwość wywalenia tej jednej literki. O, właśnie w ten sposób. No i git, zakończ. Teraz sobie zobaczmy jeszcze, jak tutaj wygląda ta sytuacja. Zobaczmy, moja Barnes. Barnes wygląda tak.
W sumie wygląda nawet fajnie. Dałem mu takie czerwone ręce. A lubię poza tym klasyczny wygląd szturmowców. W ogóle lubię design szturmowców, gdybym mógł robić takie customy. Na przykład gdybym miał więcej części jakichś, właśnie takich bordowych czy, czy coś, to mógłbym modyfikować tych szturmowców i robić im takie różne fajne modyfikacje. Tylko nie wiem, czy, czy to było tak warto. Jak mam klasycznych szturmowców, musiałbym mieć, nie wiem, z pięciu takich na przykład zwykłych. Gdybym miał pięciu takich na przykład zwykłych, to mógłbym na przykład jednemu dać takie ręce właśnie. Jakieś fajne blastery. No i co tu mamy jeszcze? To jest ten, ten mój Jedi. A Barnes może dowodzić żołnierzami? Wykonywaniem... No tak, może dowodzić. Tutaj mamy tego jednego droida. A to są już takie postacie w sumie, których ja nie tworzyłem. Tylko w sumie one są po prostu od razu. To są normalne. O, ta postać jest spoko. Dobra.
Gdybym tylko zdołał zamknąć umysł przed Kylo Renem.
To, to by, to by, to by, <laughs> to, to by było na tyle. Jeżeli odcinek się wam podobał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. No i jeszcze raz żegnam się już z wami, bo to był taki ostatni odcinek bonusowy, taki już w grze LEGO, bo potem to już wam tylko pokażę achievementa, to już nie będzie to samo. To dziękuję wam jeszcze raz wszystkim, którzy oglądali tą serię. No i widzimy się potem w Skylandersach, a następnie Horizon i w LEGO City Undercover. No, to cześć.